Cześć! Dostaliśmy taki oto wielki zestaw z Dahua Technology Poland i właśnie o nim porozmawiamy. Wideodomofony Dahua, system I P. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, obok mnie dość spory zestaw głównej kamery oraz modułów. Główny moduł, czyli kamera czterdzieści dwa zero dwa F, e, zastępuje właściwie starszy model V T O dwa tysiące A. Główna różnica, która między nimi się pojawia, to brak przycisku wybierania. Czyli konfigurując taki zestaw, dobierając sprzęt, musimy wziąć pod uwagę to, że przynajmniej dwa takie moduły, dwie takie krateczki wykorzystamy, montując, e, taki zestaw. Główna kamera plus na przykład jeden przycisk, ale jak widać, moduł jednego przycisku zajmuje pół ramki, czyli musimy coś dorzucić. I może to być na przykład tak jak w tym przypadku, w tej ramce podzielonej na dwa, właśnie moduł jednego przycisku oraz czytnik zbliżeniowy, aczkolwiek w sprzedaży występują również zaślepki, czyli możemy taki moduł po prostu zrobić jeden przycisk i tyle. Warto moim zdaniem jednak wykorzystać dodatkowy sposób otwierania furtki, czyli na przykład taki, jak tutaj się znajduje moduł zbliżeniowy dla kart lub breloków. Oprócz tego, co mamy tutaj? Mamy szyfrator, bardzo podobny do takiego, który znajdował się w tych poprzednich zestawach V T O dwa tysiące A. E, mamy czytnik linii papilarnych, dodatkowy jeszcze moduł przycisków pięciu i też nowość, czyli moduł wyświetlacza. Moduł wyświetlacza, który dość podobny jest do, do tych mm, wyświetlaczy, które znajdowały się w tych dużych stacjach bramowych wielolokatorskich, na przykład dwanaście dziesięć C X. E, do czego on służy? Przede wszystkim pokazuje nam stan urządzenia, co z tym urządzeniem się dzieje, czyli na przykład kiedy wybieramy numer, on od razu pokazuje nam ten numer, oprócz tego, że, że mówi o tym, że, że jest, został wybrany. Poza tym, jeśli mielibyśmy dodane już jakieś kontakty, czyli monitory, które skonfigurujemy w systemie, możemy sobie tutaj strzałeczkami na szyfratorze, w tej chwili to nie działa, bo ja nie mam żadnych dodanych monitorów, ale tymi strzałeczkami na monitorze możemy sobie wybrać konkretny kontakt, tak jak go nazwiemy w stacji bramowej, tak tutaj on się pojawi. Jak widzicie, w modułach kilka zmian, kilka nowości. E, nowością również i, i kilkoma zmianami charakteryzuje się sposób połączenia tych wideodomofonów. Zmieniła się przede wszystkim kwestia zasilania. Dotychczas w starszych modelach, y, obowiązywało zasilanie P O E, aczkolwiek było to P O E dwudziestoczterowoltowe, do którego musieliśmy użyć specjalnego switcha Dahuy. W tej chwili standard P O E się zmienił na normalny czterdziestoośmiowoltowy, także możemy wykorzystać każdy switch P O E, który daje nam czterdzieści osiem woltów. Oprócz tego urządzenia oczywiście możemy tak jak i wcześniej zasilić z dwunastu woltów, czyli z zasilacza dwunastowoltowego, ale dochodzi nam jeszcze jedna opcja. We wszystkich nowych, y, modułach wideodomofonowych Dahua istnieje możliwość zasilenia po dwóch żyłach wraz z wymianą danych.
Wcześniej w starej serii były to specjalne moduły oznaczane symbolem myślnik dwa w numerze modelu. W tej chwili właściwie w każdej stacji bramowej mamy tą możliwość, że podłączamy tylko dwie żyły, nimi idzie zasilanie oraz dane. W kwestii rozwiązania dwużyłowego nastąpiła pewna zmiana, też nowe urządzenie, które niebawem trafi na rynek i to właśnie takiego kontrolera, który wejdzie niebawem do sprzedaży, należy używać do tych urządzeń. Będzie to V T N S dwa tysiące trzy B myślnik dwa i z moich informacji, które uzyskałem od Dahuy, prawdopodobnie na początku marca pojawi się on w sprzedaży, także miejcie to na uwadze, że jeśli będziecie chcieli wykorzystać dwie żyły, musi być kontroler odpowiedni, żeby, żeby współgrał z całym tym systemem. To chyba tyle, jeśli chodzi o takie dane, powiedzmy, katalogowe. Myślę, że przejdziemy do konfiguracji, bo z tą konfiguracją, z tego co się orientuję, dostaję dużo telefonów, dalej wiele osób ma problemy, także pokażemy, jak poprawnie skonfigurować ten sprzęt. Przejdźmy do komputera. Tak jak dotychczas używamy programu V D P Config, żeby nasze urządzenia zainicjalizować, czyli nadać im hasła, bo jak wiecie, w standardzie w tej chwili ani kamery, ani rejestratory, ani też wideodomofony Dahua nie posiadają domyślnych haseł, czyli musimy je nadać wraz z pierwszym uruchomieniem. Zakładam, że z ustawieniami sieciowymi typu I P sobie poradzicie bez problemu. Czyli pierwsza rzecz, którą robimy, to inicjalizacja. My zainicjalizujemy najpierw monitor. Jak widzicie, koło mnie znajduje się monitor. Nie jest to monitor z nowej serii, jest to starszy model. Wybrałem go specjalnie, żeby też pokazać, że te modele między sobą są kompatybilne i, i bez problemu mogą działać razem. Także inicjalizujemy monitor, nadamy hasło jeden dwa trzy cztery pięć sześć. W nowym V D P Configu istnieje możliwość od razu przy inicjalizacji wybrania języka urządzenia. Dość fajne udogodnienie, także wybierzemy od razu polski. Complete. Jak widzicie, monitor został zainicjalizowany. Przechodzimy do stacji bramowej. Stacja bramowa pokazała nam, że jest w innym segmencie sieciowym, co nie jest zgodne z prawdą. Jeśli napotkacie na taki problem, nie przejmujcie się. Zawsze, jeśli ta adresacja jest spójna, można inicjalizować urządzenie z poziomu przeglądarki. I tak też zrobimy. Czyli stację bramową mamy sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem jeden dwieście. Strona inicjalizacji nam się załadowała. Mamy regulamin, który musimy zaakceptować. Next. I nadajemy hasło w stacji bramowej. Hasło alfanumeryczne, czyli składające się z ciągu liter oraz cyfr. No więc zrobimy admin jeden dwa trzy. Mail omijamy. Success. Jest dobrze. Logujemy się do stacji bramowej.
Stacja bramowa domyślnie uruchamia się w języku angielskim. Zmienimy język na polski, co kończy się również restartem, także chwilkę musimy poczekać. Stacja bramowa się zrestartowała. Panel webowy, który mamy otworzony w przeglądarce, wymaga odświeżenia i musimy go odświeżyć, przytrzymując Ctrl, wciskając F pięć. Dzięki temu usuniemy cache z przeglądarki i cały interfejs będzie już po polsku. Logujemy się do stacji, login admin, hasło takie jak nadaliśmy, czyli admin jeden dwa trzy. Jesteśmy zalogowani. I teraz tak, aby jak najszybciej i najłatwiej uruchomić taki system, pierwsze co robimy, przechodzimy do konfiguracji sieci. Konfiguracja sieci, znamy adres I P naszej stacji, jest to jeden dwieście i sama stacja bramowa w sobie będzie serwerem S I P. Aby ten serwer S I P prawidłowo działał, musimy w panelu ustawić adres serwera S I P. Jeśli stacja bramowa jest serwerem S I P, ten adres musi się pokrywać właśnie z adresem stacji. Żeby zmienić tutaj dane w tym polu serwer S I P, musimy na chwilę odznaczyć to okienko włącz, bo inaczej pola nie będą edytowalne. To jest jedna rzecz, którą tu zmieniamy. Druga rzecz, którą tu zmieniamy, jest ostatnia pozycja, czyli hasło do serwera S I P. Tak jak wcześniej wspomniałem, to stacja bramowa jest serwerem S I P, czyli hasło też takie samo jak do stacji bramowej. W naszym przypadku jest to admin jeden dwa trzy. Zaznaczamy z powrotem kwadracik włącz, zapisujemy nasze ustawienia. W tej chwili serwer S I P powinien już działać prawidłowo. Przechodzimy do konfiguracji pokoju. Jak widzicie, mamy tutaj zarządzanie V T O. V T O ma numer osiem tysięcy jeden, adres jest prawidłowy jeden dwieście. Przechodzimy do zarządzania V T H, czyli naszymi monitorami. Lista monitorów w tym przypadku jest pusta, ale nieraz zdarza się, że jest ona wypełniona już przez producenta. Wtedy czyścimy sobie taką listę i dodajemy nasze numery monitorów. Bierzemy dodaj. Mamy pola takie jak imię, nazwisko, pseudonim. Ja to pominę, można tu oczywiście wpisać cokolwiek. Najważniejszy jest numer pomieszczenia. Numer pomieszczenia to nic innego jak numer monitora. Nasz monitor, widzę tutaj, został na ekranie wyboru języka, ale wystarczyło wcisnąć OK. I ten właśnie jego numer znajduje się w lewym górnym rogu. Domyślnie zazwyczaj jest to dziewięć dziewięć zero jeden. Jeśli chodzi o te nowsze monitory, e, z nowej serii, nie tak jak ja tutaj mam ten ze starej serii, one po tym dziewięć dziewięć zero jeden mają dopisek hash zero. I do czego służy ten hash zero? Hash zero używamy, aby poinformować stację bramową o tym, że będzie więcej aniżeli jeden monitor. A monitor z numerem hash zero, zakończony hash zero, będzie tym monitorem głównym. My w tej instalacji mamy tylko jeden monitor, tak więc wpisujemy dziewięć dziewięć zero jeden, zapisujemy nasze ustawienia. Jak widzicie, do listy dodał się nasz monitor. I teraz tak, wracając do przypadku, kiedy mielibyśmy więcej takich monitorów, ale jednolokatorską wersję stacji bramowej lub po prostu chcieli mieć tak zwane monitory, powiedzmy klony, tak aby był jeden master, jeden slave albo dwa slave'y i żeby wszystkie te monitory na przykład trzy sztuki, dzwoniły pod jednym przyciskiem. Jeśli chcemy uzyskać taką konfigurację, wtedy przykładowo ten monitor byłby masterem i jego nazywamy dziewięć dziewięć zero jeden hash zero, natomiast kolejne monitory dodajemy po prostu plus jeden po haszu, czyli drugi monitor slave byłby dziewięć dziewięć zero jeden hash jeden i kolejno dziewięć dziewięć zero jeden hash dwa i tak dalej, i tak dalej. Można do pięciu bodajże rozszerzeń dać do głównego monitora, czyli w sumie sześć monitorów, które będą dzwoniły na jednym przycisku. Jeśli się mylę, możecie poprawić mnie w komentarzu, bo nie jestem pewien co do tego, czy to jest w sumie pięć z głównym, czy główny plus pięć. To do sprawdzenia. Jeśli chodzi o konfigurację stacji bramowej, mamy ją załatwioną. Serwer S I P jest online, czyli osiem tysięcy jeden. Monitor dodany do stacji bramowej. Przechodzimy do konfiguracji samego monitora. Co ważne, wchodzimy w głębokie ustawienia. W głębokie ustawienia, aby się dostać, przytrzymujemy przycisk ustawień przez sześć siedem sekund, aż po prostu poprosi nas o hasło. E, wpisujemy nasze hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zatwierdzamy. Pierwsza zakładka, którą tutaj mamy, to sieć. Sieć mamy skonfigurowaną już wcześniej, nic innego jak adresacja I P, maska, brama. To wszystko załatwiliśmy wcześniej. Drugi punkt. I drugi punkt dość istotny w przypadku konfiguracji więcej aniżeli jednego monitora. Config V T H. To właśnie tutaj ustawiamy numer naszego pomieszczenia, czyli numer naszego monitora. W tym przypadku mamy dziewięć dziewięć zero jeden, ponieważ mamy tylko jeden monitor w instalacji. Natomiast kiedy mielibyśmy więcej tych monitorów, dodalibyśmy tu hash zero i ten monitor byłby, tak jak tu napisane, monitorem nadrzędnym. Ale wszystkie dodatkowe monitory, czyli przykładowo dziewięć dziewięć zero jeden, hash jeden, hash dwa i tak dalej, i tak dalej, musiałyby być, monitor nam zgasł, ale wchodzimy jeszcze raz w głębokie ustawienia. Te monitory musiałyby być podrzędnymi, co zaraz pokażę, w jaki sposób przełączyć ich tryb. Choć nie jest to skomplikowane, ale tak, żebyście wiedzieli, w którym to miejscu. Czyli przykładowo, załóżmy, że ten monitor staje się tym monitorem podrzędnym, czyli dziewięć dziewięć zero jeden hash jeden. Przestawiamy go w podrzędny i wtedy podświetla nam się tutaj możliwość wpisania adresu I P. Nazwane jest to główne I P i nie chodzi o nic innego jak wpisanie adresu I P monitora, który jest głównym monitorem, czyli tego, który ma rozszerzenie hash zero na końcu. Takie I P wtedy wpisujemy. Login pozostawiamy admin, ponieważ jest to zawsze domyślny login admin i hasło takie jak do głównego monitora, czyli do tego, który ma hash zero. Wtedy taka konfiguracja podrzędnego monitora właściwie jest zakończona, bo podrzędne monitory mają pobrać całą resztę ustawień z monitora głównego. Wystarczy sprawdzić w config V T A, V T O, czy tutaj mamy przełączniczek na on i takie podrzędne monitory wtedy powinny działać.
Przechodzimy do konfiguracji tego naszego mastera, czyli głównego monitora. Sieć mamy załatwioną. O config V T H Wam powiedziałem, jak to działa z dodatkowymi monitorami. Trochę mi się on tutaj przewraca, ale postaram się go utrzymać tak, żebyście wszystko widzieli. Serwer S I P. I to jest właściwie najistotniejsza kwestia, jeśli chodzi o komunikację pomiędzy stacją bramową, która jest serwerem S I P, a monitorem, który jest klientem tegoż serwera. Mamy pierwszą pozycję, tak jak w przypadku panelu webowego w stacji bramowej, adres I P serwera S I P. I tutaj właśnie podajemy adres serwera S I P, czyli adres stacji bramowej. W naszym przypadku jest to jeden dwieście. Wpisujemy dwieście. Druga rzecz, którą tu zmieniamy i ruszamy, to dopiero domena. I tutaj wpisujemy to, co mamy domyślnie ustawione przez producenta. Ważne, aby było wielkimi znakami, wielkie literki, żeby to były. No, nie trafiam w przyciski. V, D, P i to tyle. Trzy wielkie literki. V D P. Kolejna, ostatnia rzecz, dwie ostatnie pozycje. Nazwa użytkownika oraz hasło logowania. Nazwa użytkownika oraz hasło do S I P serwera, czyli takie same jak do stacji bramowej. Login admin i hasło takie jak ustawiliśmy do stacji bramowej, admin jeden, dwa, trzy. Przy wprowadzaniu tych danych tutaj w monitorach wiadomo, uważajcie, aby nie zrobić literówki. Ekran dotykowy, łatwo gdzieś pomylić się, wpisać inną literkę. Wpisaliśmy wszystkie dane, zatwierdziliśmy OK, lecimy dalej. Szukaj urządzeń. Interesuje nas ta opcja i tutaj nasz monitor powinien wyszukać właśnie stację bramową. Jeśli zdarzyłoby się, że przed tym adresem, kiedy nie ustawialiście jeszcze nic w tej pozycji i przed tym adresem znajdzie się zielona ikonka, to znaczy, że urządzenia w jakiś sposób spróbowały skonfigurować się między sobą samodzielnie. Wtedy takie urządzenie, które ma zielony znaczek, usuwamy i dodajemy na nowo po swojemu. Bierzemy przycisk dodaj. Ważne trzy rzeczy w tej nowej białej karcie. Pole nazwa. Niekiedy jest tu main V T O, tak jak tutaj u nas w tej chwili, lub nazwa jest pusta. Nieważne, co by tu było, zawsze wpisujemy coś swojego. Przykładowo może to być furtka. Druga rzecz, która nas tu interesuje, jest to stan. Stan musi być włączony na pozycję on. I ostatnia pozycja, czyli hasło. Login mamy już admin. Hasło takie jak do stacji bramowej, czyli admin jeden dwa trzy w naszym przypadku, bo takie hasło nadaliśmy stacji bramowej. Hasło wprowadzone, zatwierdzamy OK. Pomyślnie ustawiono. Teraz mamy zieloną ikonkę wraz z naszymi ustawieniami i w teorii urządzenia powinny już działać. Możemy wcisnąć domek. W prawym górnym rogu nie zniknęła nam ikonka z X-em, czyli monitor informuje nas o problemie z połączeniem. Jeśli u Was powtórzyłaby się taka sytuacja, że mamy problem z tym połączeniem, sprawdźmy sobie, czy komunikacja od monitora do stacji bramowej działa w prawidłowy sposób, czyli wchodzimy w monitoruj, mamy naszą furtkę, czyli furtka dodała się prawidłowo w szukaj urządzeń. Klikamy podgląd, podgląd działa. Wychodzimy z podglądu.
Czyli prawdopodobnie nie mamy komunikacji od stacji bramowej do monitora. Żeby sprawdzić, co jest problemem, proponuję zalogować się, jeśli stacja bramowa z panelu webowego nam się wylogowała, bo zapewne tak się stało po upływie czasu. Logujemy się jeszcze raz do stacji bramowej. Przechodzimy do konfiguracji pokoju i wchodzimy w stan online. Jak widać, nasza stacja bramowa, nie wiedzieć czemu serwer S I P się rozłączył, jest w stanie offline, natomiast monitor, który ustawiliśmy, nie wskoczył nam do tej tabeli. Najprostszą rzeczą, którą możemy zrobić, żeby taki problem rozwiązać, to przede wszystkim restart. Zrestartujemy nasze urządzenia i zobaczymy, jak zachowają się po restarcie. W teorii wszystko powinno samo się połączyć po ponownym uruchomieniu. Sprawdźmy to. Jeśli chodzi o restart samych urządzeń, możemy po prostu odłączyć je z prądu, podłączyć ponownie lub uruchomić je ponownie z V D P configa. Natomiast panel bramowy mamy możliwość ponownego jego uruchomienia z panelu webowego poprzez wciśnięcie restart. Wybór należy do Was, co będzie Wam łatwiej. Myślę, że najłatwiej wyłączyć urządzenia z prądu najczęściej i podpiąć je z powrotem. Stacja bramowa już nam się zrestartowała. Monitor jeszcze, jeszcze czarny, jeszcze martwy, także czekamy, aż monitor się załaduje. Mamy ekran Welcome, czekamy na załadowanie się oprogramowania. Monitor się włączył. W dalszym ciągu mamy X-ik, czyli urządzenia nie są połączone, ale po świeżym uruchomieniu urządzeń i tak zawsze musimy odczekać jakąś chwilę, żeby się ze sobą połączyły. Także przejdziemy sobie do sprawdzenia stanu w naszej stacji bramowej. Logujemy się na nią na nowo po ponownym uruchomieniu i wchodzimy standardowo w konfigurację pokoju, stan online, żeby sprawdzić. Mamy naszą stację bramową. Stacja bramowa, serwer S I P-owy jest w online. Natomiast monitor w dalszym ciągu nie połączył się ze stacją bramową i nie pojawił się na naszej liście. Poczekamy chwilę, odświeżymy kilka razy naszą tabelę. Tak jak widać za mną, w dalszym ciągu mamy tylko jedno urządzenie online, czyli nasz monitor ma jakiś problem z połączeniem się po protokole S I P. Wejdźmy jeszcze raz w głębokie ustawienia. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przejdziemy do serwer S I P. Adres I P się zgadza, jeden dwieście, dobrze ustawiony. Domena V D P, wielkie litery, też prawidłowo. Login admin, natomiast hasło, możliwe, że zrobiliśmy tutaj jakąś literówkę. A, chwila, moment. Urządzenia się połączyły. Jak weszliśmy w menu, w tym momencie urządzenia się poja-, połączyły. Jak widzimy, symbol dwóch monitorków, czyli jest połączenie, natomiast symbol przekreślonej stacji bramowej znikł. Czyli w tabeli za mną, jak teraz odświeżymy, Są już dwa urządzenia, mamy osiem tysięcy jeden oraz dziewięć dziewięć zero jeden online, czyli urządzenia już pracują między sobą. Możemy sprawdzić, czy mamy podgląd z monitora na stację bramową. Podgląd działa, elektrozaczep się zwalnia, ale jeśli chodzi o naszą tutaj wielką stację bramową, przycisk,
Drzwi otwarte. Łączę. Proszę czekać.
numer nie istnieje.
Nie ma takiego numeru.
Wciśnijmy ten przycisk,
Łączę. Proszę czekać.
numer również nie istnieje.
Nie ma takiego numeru.
Dlaczego? Jest to stacja bramowa modułowa i sama stacja w sobie nie wie, jakie moduły podpięliśmy do niej. Musimy je skonfigurować. Przechodzimy do ustawień lokalnych. Mamy zakładkę modularyzacja i tutaj mamy tylko jeden moduł, tylko jeden moduł, moduł kamery. Zgodnie z tym, co mamy fizycznie, dodajemy sobie nasze moduły, czyli moduł ekranu, moduł pięciu przycisków, kolejny w prawym górnym rogu mamy szyfrator, pod spodem moduł jednego przycisku, pod modułem jednego przycisku czytnik zbliżeniowy i czytnik jeszcze pod spodem linii papilarnych. Potwierdzamy. W tej chwili, tak jak widzicie na ekranie, wszystkie moduły zgadzają się z tym, co mamy fizycznie, ale nasze karteczki przy przyciskach są puste, czyli właściwie stacja bramowa w dalszym ciągu nie wie, co dany przycisk, który jest dodany do niej, ma robić. Klikamy na taką jedną z białych karteczek, może na tym module pięcioprzyciskowym pierwszy przycisk sobie wybierzemy i wybieramy tutaj nasz monitor dziewięć dziewięć zero jeden, zapisujemy, potwierdzamy, odświeżymy sobie może jeszcze na wszelki wypadek, żeby sprawdzić, czy tak, nasz wybór się zapisał. I teraz pod tym przyciskiem powinniśmy bez problemu wywołać dzwonienie na monitorze.
Łączę. Proszę czekać.
Tak jak widać, monitor dzwoni, odrzuciliśmy połączenie, czyli wszystko działa.
Linia zajęta.
Czyli nasze urządzenia są już połączone. Ze stacji bramowej możemy zadzwonić na monitor, z monitora możemy uzyskać podgląd w stacji bramowej. Bardzo ważny moduł, moduł szyfratora. I tutaj nowość wraz z nową serią i nowym oprogramowaniem, które nie tak dawno się pojawiło, bo bodajże trzy tygodnie temu, wersja S I P-owa cztery i pół firmware do tych, y, urządzeń, mamy możliwość zarządzania hasłami w szyfratorze, czyli możemy sobie dodać bodajże nawet do stu haseł niezależnych dla różnych użytkowników, które pozwolą na otwieranie furtki. Brakuje jeszcze jednej rzeczy w tym firmware'ze, ale z tego, co rozmawiałem z Dahua Technology, też niebawem się to pojawi. Będziemy mogli ustawić niezależny kod otwarcia na szyfratorze do otwierania dodatkowego wyjścia przekaźnikowego, czyli przykładowo bramy. Pokażę, gdzie to ustawić, jak to się nazywa. Jest to menadżer haseł i znajduje się on w kontroli dostępu. Tak jak w poprzednich, e, firmware'ach, wersjach oprogramowania mieliśmy tutaj tylko dwie opcje, czyli blokada lokalna, która była odpowiedzialna za ustawienia czasów elektrozaczepu, interwałów pomiędzy tymi otwarciami dla zamka lokalnego i dla właśnie na przykład bramy. Tak w tym nowym oprogramowaniu mamy nową pozycję zarządzanie hasłem. Jak widzicie, tutaj za mną jest pusto. Dodajemy sobie hasło, nazwa użytkownika. Nie wiem, zrobimy użytkownika Y Y Y i hasło dla niego jeden dwa trzy jeden dwa trzy. Zapisujemy. Dodamy drugiego użytkownika Q Q Q i hasło dla niego, może w drugą stronę, odwrotnie, trzy dwa jeden trzy dwa jeden. Zapisujemy. Czyli dodaliśmy już w tej chwili dwa niezależne hasła i tymi hasłami możemy otwierać szyfrator. Żeby otworzyć z szyfratora zamek, wciskamy hash jeden dwa trzy jeden dwa trzy, zatwierdzamy hashem.
Drzwi otwarte.
Jak widać, pierwszy kod, który dodaliśmy, bez problemu zadziałał. W tej chwili mamy ustawiony interwał pomiędzy otwarciami na piętnaście sekund, czyli dość długi czas. Polecam go zawsze zmniejszyć. Musimy odczekać jakieś jeszcze dziesięć sekund, żeby użyć drugiego kodu, który ustawiliśmy dla użytkownika Q Q Q i on był trzy dwa jeden trzy dwa jeden. Spróbujmy. Hash trzy dwa jeden trzy dwa jeden hash.
Drzwi otwarte.
Też otwiera drzwi, czyli sto takich haseł w nowym oprogramowaniu możemy dodać. Każdy właściwie użytkownik takiej stacji bramowej, który będzie przychodził do danego lokalu, może dostać swoje własne hasło. Jak widzicie, nowe urządzenia, nowe oprogramowanie, kilka nowych funkcji, kilka funkcji zmienionych. Oprócz menadżera haseł, zarządzania hasłami, czyli dodawania haseł dla różnych użytkowników, pojawiła się również ciekawa opcja dla niektórych pewnie, zwłaszcza użytkowników końcowych, opcja przekaż plik. Do czego ona służy? Możemy nagrać swoje własne komunikaty głosowe, czyli kiedy wybierzemy sobie, wybierzmy sobie ten numer nasz dziewięć dziewięć zero jeden, czyli z pierwszego przycisku.
Łącze.
Stacja bramowa mówi, że łączy. Taki komunikat, linia zajęta, taki komunikat, jak również linia zajęta i kilka innych.
Linia zajęta.
Tutaj mamy listę tych komunikatów. E, takie komunikaty możemy nagrać własne w formacie M P trzy. Możemy użyć do tego telefonu, komputera. Ważne, żeby taką M P trzy dość mocno później skompresować, czyli obniżyć jej bitrate, aby maksymalnie jej rozmiar był dwadzieścia kilobajtów, żeby tych dwudziestu kilobajtów nie przekraczać. I dla wszystkich tych komend, które tutaj rozwijamy, możemy sobie nagrać swoją własną komendę głosową. Co nowego jeszcze wraz z nowym, z nowym oprogramowaniem w tych domofonach? Dużo lepsza zgodność protokołu S I P z innymi dostawcami. Protokół S I P jest dość powszechny, korzysta z niego wiele komunikatorów, wiele urządzeń.
Takie systemy S I P-owe możemy między sobą integrować. I teraz chciałbym Wam pokazać bardzo prosty sposób, jak możemy spowodować, że oprócz tego monitora, który mamy w tej instalacji, na przykład na ten przycisk będzie dzwonił nam komputer. Rzecz dość przydatna na przykład w biurowcach, w jakichś lokalach usługowych, bardzo często o to pytacie, żeby, żeby komputer też dzwonił, żeby był dodatkowym monitorem i to właśnie Wam zaraz pokażę. Żeby dokonać takiej konfiguracji, posłużymy się bardzo prostym narzędziem. Program nazywa się MicroSIP, platforma otwarta, możemy go pobrać w wersji bez instalatora, czyli tak zwanej portable. Wystarczy, że go uruchomimy. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Eee, oprócz linku do programu zamieszczę tam również e, takiego P D F a z instruktażem, z obrazkami, w jaki sposób tego MicroSIP-a skonfigurować. Ja tutaj poza kamerą szybciutko sobie skonfiguruję konto w MicroSIP-ie i sprawdzimy, czy rzeczywiście to działa. Ok, mój MicroSIP już jest skonfigurowany w komputerze. To, jakie ustawienia zastosowałem, pokażę Wam w screenach. Przejdźmy do konfiguracji naszej stacji bramowej, tak aby w stacji bramowej dodać nasz komputer jako kolejny monitor. Ja klienta MicroSIP-a nazwałem, dałem mu numer dziewięć dziewięć zero dwa, czyli tak jakby kolejny monitor. Przejdźmy do konfiguracji pokoju, zarządzanie V T H i tutaj dodajemy właśnie numer pomieszczenia dziewięć dziewięć zero dwa. Zapisujemy. Mamy trzy urządzenia online. Mamy osiem tysięcy jeden, czyli stację bramową, dziewięć dziewięć zero jeden, czyli nasz główny monitor i dziewięć dziewięć zero dwa, czyli nasz kolejny monitor, ale też master. To nie jest rozszerzenie, to jest master, czyli nie ma tam końcówki H zero, H jeden. To jest kolejny monitor, czyli możemy go przypisać do kolejnego przycisku. I tak właśnie zróbmy, czyli przechodzimy do ustawień lokalnych, do naszego widoku modułów. Przypiszmy go na przykład do tego modułu z pojedynczym przyciskiem. Tutaj wybieramy sobie dziewięć dziewięć zero dwa. Podgłoszę głośniki w komputerze. Zminimalizujemy wszystko. Mamy naszego MicroSIP-a. Sprawdźmy, czy działa. Komputer od razu powinien zadzwonić.
Łączę.
Działa. Możemy odebrać połączenie na komputerze poprzez wciśnięcie Answer. Raz, dwa, raz, dwa. Jak... O, wyłączymy, bo robi się nam sprzężenie. Jak widzicie, konfiguracja dość szybka, dość prosta. Funkcja, myślę, że na pewno przydatna, nawet w prywatnym domu. Myślę, że fajnie mieć taką możliwość z komputera sterowania naszym elektrozaczepem, sprawdzenia, czy ktoś dzwoni do naszego domofonu. A propos, wróćmy do... E, anulujmy tutaj połączenie, bo widzę, że stacja bramowa jeszcze je wybiera.
Wróćmy jeszcze do możliwości samego otwarcia elektrozaczepu, bo z MicroSIP-a też możemy nasz elektrozaczep zwolnić, otworzyć. W blokadzie lokalnej mamy coś takiego jak komenda odblokowania, może pokażę. Kontrola dostępu, blokada lokalna, komenda odblokowania. I to właśnie nie jest nic innego jak komenda y, tonowa do odblokowania naszego elektrozaczepu, czy też y, furtki, czy, czy też bramy. Tam mieliśmy jeden, dwa, trzy, jeśli dobrze spojrzałem, tak, jeden, dwa, trzy, czyli kiedy zadzwonimy jeszcze raz na nasz komputer,
Łącze.
nasz MicroSIP dzwoni, ściszymy, ściszymy go, odbierzemy połączenie. Ja tutaj przyciszę i mikrofon, i głośnik. W tej chwili trwa połączenie, tak jak widzicie, ono może trwać aż bodajże sto dwadzieścia lub sto trzydzieści sekund. Na komputerze też mamy tutaj połączone. Wystarczy, że z klawiatury wpiszecie sobie hash sto dwadzieścia trzy hash.
Drzwi otwarte.
Drzwi się otworzyły, czyli z komputera również możecie zwolnić elektrozaczep w furtce czy też bramie. Do bramy domyślnym hasłem jest cztery pięć sześć, także po wpisaniu tutaj hash cztery pięć sześć rozmowa się zakończyła.
Rozmowa zakończona.
Po wpisaniu hash cztery pięć sześć brama nam się otworzy. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że pokazałem Wam kilka ciekawych i nowych funkcji, jeśli chodzi o wideodomofony Dahua Technology wraz z nowym oprogramowaniem cztery i pół. Po więcej informacji zapraszam Was do kolejnych materiałów, śledźcie nasze kanały. Jeśli napotkacie jakiekolwiek problemy, jeśli chodzi o konfigurację czy też dobór sprzętu, zawsze możecie się z nami skontaktować. Do zobaczenia.